Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczniemy sobie od nowego nabytku, o którym już marzyłem od dawna, bo troszkę mnie zmęczył podnośnik hydrauliczny, troszkę za nisko dźwiga. A mianowicie mamy tutaj podnośnik pneumatyczny od, jak widzicie, VEVOR. Także ja już to sobie otworzyłem, bo nie mogłem tam, wiecie, wytrzymać. <laughs> No, ale już wam pokazuję, jak to wygląda. Jest to podnośnik pneumatyczny do 5 ton z rączką. Jak to otworzycie sobie instrukcję w języku angielskim. Na razie na bok. I zaraz wam pokażę, co tutaj się w zestawie znajduje. Będziemy sobie to skręcać. No dobra, także odkładamy sobie instrukcję na bok i wyciągamy kolegę. Ciężkie, ponad 20 kilo całość ma. O kurde. Folia na bok. Tak. Co my tu mamy dalej? Rączki. Rączki, tak. Trzeba to z folii wyjąć. I będziemy skręcać. O, tu mamy ładny opis. Tutaj. I co do tego jeszcze jest? Śruby. I co? Bierzemy się za skręcanie i testowanie tego. Wyłącz. Dobra, rozpakowałem to sobie i wnioskuję, że o, tak jest, to idzie tak, to idzie od spodu i to sobie muszę poskręcać. Później pozakładać tutaj te podpięcia do węża. Tu widzę, mamy zawór, znaczy zawór, no taki chyba zawór to się mówi, bezpieczeństwa. Zielone pewnie będzie przyjście, czerwone wyjście powietrza. Także co, ja sobie tutaj tę lagę poskręcam i widzimy się za chwilę. O, tutaj macie pokazane. Będzie widać? Nie wiem, czy chyci ostrość, ale 5 ton powinien, kurde, dźwigać osobnik. No i dobra, słuchajcie, mamy to poskładane, poskręcane. O tym na 4 śrubach z teflonem. Tutaj na jednej, no i to wiadomo, pracuje. Przewód zapiąłem. Tu już mamy kompresor podpięty, tylko muszę go nabić. Zielone przyjście, czerwone wyjście, zawór bezpieczeństwa. No i dobra, no co, będziemy próbować. 5 ton to już poważny jest zawodnik, to jest też kurde tłok. Zobaczymy, będziemy dźwigać za chwilę 60 Esioka i będziemy widzieć. O, jeszcze może pokażę jak to się rozkłada. O, operator przejmie kamerę i... O.
Tak. O, w sumie spoko. O, cyk. To mamy takie jakby, jak sobie stoi. Tu mamy chyba do transportu. O, i jeździmy. No luks. A tutaj w pozycji postojowej. Czy co? Proszę ja was, włączamy kompresor i coś chyba z tego będzie. Będzie z tego?
To raczej tak.
Będziemy dźwigać Suzuki?
<laughs> Jak dźwignie do 5 ton, to i Suzuki dźwignie.
No to podniesiemy całe Suzuki.
Na końcu mnie. <laughs> Razem z Suzuki.
No to siadaj tu i podniesę cię, tylko żeby wytrzymał.
No.
Bo auto wytrzyma, wiadomo. Także co, no włączamy. Proszę ja was. Czekajcie. Ale pasowałoby do prądu podłączyć, nie? O, jeszcze przekażę kamerę. <laughs> Pasowałoby, kurde, kompresor podłączyć do prądu. Niech się nabije, będziemy, proszę ja was, próbować, co to się będzie działo, czy to będzie chodziło, czy nie. Ale chyba będzie. Dobra. No. Niech się wariot nabije i będziemy działać. Tak?
Tak.
Słuchajcie, mamy wynabijane, będziemy próbować. O. Trzymaj. Próbujemy, co to się będzie działo. O kurwa, szybko. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze idzie, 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 idzie. Dobra. I stoi. Zamykamy. Powinien mieć 470 mm w podniesieniu. No i tyle ma. A w stanie spoczynku powinien mieć 14. Też jak co? Spuszczamy sobie ciśnienie. O. O, pomożemy mu trochę. A nie, to nic nie da, musi sam zejść. Sam musi zejść. O. Także o. Dobra, niech sobie zejdzie. Elegancko macie, kurde. Tu, kurwa. Luks. Niech zejdzie na dół i powinien mieć 14 w stanie spoczynku, także pod większość aut wiedziecie, nie? I kółka są to fajne, także i jeździło będzie. Teraz będziemy próbować, kurde, dźwigać co się da. Jeszcze w stanie spoczynku. A Jezus. No. 14, 15, może nie całkowicie do końca z tą podstawą. No jest porządna, kurde, jak podłożymy pod auto, czy co to, kurde, będzie się fajnie dźwigało. No, zwłaszcza Suzuki, bo on tam ma troszkę to dźwiganie inne. Nie tak jak każde auto ma takie równiutkie, tylko ma takie wyjścia, takie sprętów i na nich się dźwiga. I w zestawie macie dwa wyjścia na przewód. To takie większe i mniejsze, które ja mam, czyli standard po prostu w tych kompresorkach. To jest na... jak ktoś ma inny po prostu przewód. W razie czego. Dobra, moi mili, jak mamy sprzęt Poskładany, to co? Pozostało nam wyjąć esioka i będziemy go dźwigać i będziemy sobie patrz, co się będzie działo, nie? Że idziemy go, kurde, odpalić. Zobaczymy, jak nam zagada. Tam powiem, taki podnośnik mi się od dawna marzył, bo hydrauliczny to tak, wiecie, różnie, różnie bywa, a tutaj nie trzeba siły, tylko kompresor i wio. Także co, bierzemy się za odpalanie esioka i będziemy próbować. Co się będzie, proszę ja was, działo. Korba w ruch. Biega wyjmiemy i palimy capusia. Tak, teraz zmienimy capa, może później jeszcze 60, bo ulicę. Będziemy testować, świat trzeba poznawać. No. Dobra. O, spróbujemy mu tutaj pod dyfer wjechać, spróbujemy go dźwignąć. Jedziemy tam. A, czekaj. Pompę i jeszcze podnośnik. Lepiej wjechać. A? Tak. Próbujemy. Ej, op! <laughs> Trochę krzywo stoi, ale o, i można koło kurwa w esioku zmieniać. No, człowieku, nie rób wstydu. Można koło się zmieniać. Nie no, bajera.
<laughs> Luks. Spuścimy go na dół. Teraz. Delikatnie. Bo trochę krzywo stoi. Pięknie. Spróbuję postawić go trochę równiej i może podniesiemy cały tył. Wiecie co zauważyłem, on bardzo na przechyły dużo się nie nadaje, bo można go zniszczyć. I tutaj na gumę sobie daję deskę, ale co? Koło elegancko dźwigam, cały tył ja bym chciał podnieść, to musiałem sobie to ładnie podłożyć dechami. Żeby to ładnie wzięło mi nie po prostu za to okrągłe, tylko za o, tam jest wypuszczony o, ten płaskownik i tam przykładowo kładę coś porządnego, wtedy pod tą całą płaszczyznę podjeżdżam nim i dźwigam bez problemu cały tył, ale to trzeba mądrze zrobić, bo tę gumę też można zniszczyć, a po co? Patrzcie, przestawiłem SA. O, cały kurde <laughs> Esioka w powietrzu. Można robić serwis? Można, o. Kurde. O. Można jedno koło zmienię, drugie narost, kurde. Tył Esioka też dźwignie, tylko to po prostu musi być równo ustawione. No 60 też dźwignie bez problemu, jak on ma 5 ton podnoszenia, no to tylko musi, to przy tym podnośniku widzę, że musi być równo, bo że można sobie go zepsuć. Jest porządna maszyna, bo widzę, robi robotę, tylko musi być to po prostu w miarę równo wszystko ustawione, a nie krzywo, bo no, to można coś tam pewnie wyłamać czy co. I z tego co widzę, o ten przewodzik trzeba sobie będzie jakoś tu ładnie zapiąć. No ale ogólnie, ja wam powiem, kurde, to ułatwi mi pracę i życie przy audycji, czy przy aucie, przy ciągniku będzie spoko. No i popatrzcie, to jest wysoko, no 47 cm podnoszenia, nie? No to nie tak mało. Tylko jeszcze raz i podniesę, pokażę wam jak to się ma. O, trzymaj kamerę. O, ja puścimy sobie go elegancko. Powolutku schodzi, nic się nie dzieje. Pięknie. Segmentowo. Tak to można robić. <laughs> No. Dobra, ja się nie siądzie na ziemi. Elegancko. No. Jeszcze dobrze oprze i spróbujemy jeszcze raz. Jeszcze, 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 jeszcze. Żeby tu zrobiła się przerwa. Jeszcze chwilę. O. Dobra. Ajej, spadło mi. I teraz co? Jeszcze raz. Musimy troszkę chyba podjechać teraz do przodu. O. Tak. Tu zablokować. I jeszcze do góry.
<laughs> Oj. Troszkę teraz krzywawo, ale to nic się nie dzieje. Bo po prostu oś jest wahliwa, trzeba by zablokować oś całą. Ale widzicie, podnośnik jest w pionie. O, już do końca jest full. O, jest coś jak w przodzie jest i w dół. No. Jak wam powiem, bajera, takiego czegoś to jeszcze u mnie nie było. <laughs> No. I luk, kurde, na dół. Piękna sprawa. No, dobra, słuchajcie, podźwigaliśmy trochę Esioka. To teraz spróbujemy jeszcze tą piękną niewiastę, spróbujemy podnieść cały bok auta, żeby były dwa koła w powietrzu. Także co, ja sobie wyjeżdżam i spróbujemy, ale myślę, że będzie gitara. No, także co, próbujemy. Niech się dzieje wola nieba. No człowieku, to jest robota. Całe auto w powietrzu, a jeszcze nie podniosłem tyle, ile by się dało. Tylko tu jest troszkę może mały przechył, ale spróbujemy jeszcze. O, jeszcze by poszło trochę. O kurwa, może dość. Nie, dość, dość, już się za bardzo przechyliło auto. <laughs> Ale pięknie. Teraz ja mogę pod auto. Tutaj się nie bójcie, bo audica jest w tym miejscu po całości jest bardzo twarda, także tu nic nie zegnę. Próg jest tutaj przegięty, ale to ktoś go przegiął wcześniej przede mną, ale to jest wszystko zdrowizna. No, pięknie, całe auto w powietrzu, czyli przykładowo robisz sobie dwa koła, przestawiasz na drugą stronę dwa koła. Oczywiście w kwestii bezpieczeństwa można położyć na tutaj tym bałwanku porządną deskę, żeby przychodziła szerzej. No wiadomo, że każde auto się inaczej dźwiga, ale w przypadku mojej Audicy bez problemu cały bok auta podniesiony, dwa koła robisz naraz, no. Ja wam powiem, zajebiste urządzenie, no lepiej być nie może, no. Ech. Także spoko. Spoko jest ten VEVOR. No 5 ton pokazuje. 5 ton maksymalnego podnoszenia. Zawsze to się mi marzyło i jest. No, także moi mili, tak podsumowując już, kurde, na spokojnie.
Ja wam powiem, duże ułatwienie życia, bo kurde, wcześniej się to czym robiłem, no. Takim podnośniczkiem, on ma już swoje lata, no. I wiadomo, trzeba, kurde, podkładać równiutko, stemplować wszystko, żeby to było wszystko tak jak trzeba. No, a tym wariatem ja wam powiem, kurde, cały bok auta, no wiadomo, to jest do 5 ton, ale tylko wiadomo, musi być równo postawiony cały bok auta, kurde, ryb do góry i co jest? No. Ułatwi to życie. Nawet wam powiem, tak, była taka sytuacja, powiedzmy, krytyczna. Chytacie, powiedzmy, przy 60 w tylnym lub przednim kole w polu kapcia. Czyli tak, i bierzecie sobie później do auta kompresor, ten podnośnik, nie? I co? I dźwigacie do góry i stemplujecie. Bo jakby nie było po prostu innego. Bo wiadomo, że można być hydraulicznym, ale jak tego tu powietrze będzie nabite, to tam te 2-3 razy podniesiesz go w polu. Także... No i ogólnie sobie to potestowałem, kurde, będzie coś z tego. Z wiekiem wam powiem, człowiek nie ma siły na po prostu taką siepackę. A to... No jest to ułatwienie, nie trzeba się naprawdę siepać. Kompresor jest 50, se z tym radzi bez problemu. Ja powiem, ten kompresor to ja mam już chyba, kurde, żeby was nie okłamać. On mu za 500 chyba coś złotych, kurde, a już jest 8 lat. Wiadomo, wymieniłem mu tam olej, tak pilnuję, żeby się było wszystko w miarę tam czyste i działa. No. Także ta poducha to jest... Tam ogólnie z tego co wiem, to jest tam taki tło w środku normalnie. No i to jest taka poducha, trochę to działa jak poducha w tym, w tirze, no ale to jest to wiadomo, to jest trochę inaczej. No. Jedyne co do czego bym miał tam jakie te, to kurde, te kółka mogły być większe. Mogły być trochę większe, ale tak to luks. No, dobra. Będziemy pomału ten odcinek kończyć. Coś my porobili, podźwigali. I tyle, no. No, także ja lecę dla was montować odcinek. I co? Życzę miłego oglądania. Myślę, że będzie coś po prostu nowego, fajnego, żeby nie było ciągle to samo, żeby pokazywać różne rzeczy, jakie można po prostu stosować i jak sobie można życie ułatwiać. Także zapraszam was do lajkowania, komentowania, klikania w dzwoneczek, jak komuś się spodobał film i do podbijania filmu obok komentarzy, gdyby ktoś po prostu miał taką chęć. I życzę wam miłego wieczoru. Cześć!